Dzień dobry kochani. Temat chorzowskich drzew i skweru przy ulicy Racławickiej i Sportowej wraca. Wraca po roku, po naszym proteście, zbiórce podpisów przeciw wycince drzew. Toczy się postępowanie cały czas w tej sprawie. S K O skierowało nasz protest do ponownego rozpatrzenia do Urzędu Miasta w kwestii zgody na wycinkę tego drzewostanu. Przypominam, ponad czterdzieści zdrowych drzew ma zostać wycięte, a w miejscu tym ma powstać parking na ponad sto samochodów. Budynek ten został sprzedany naszym zdaniem za bezcen. Przypominam, że wartość nieruchomości, która na Radzie Miasta podnoszącej kwestię sprzedaży tej nieruchomości, wyrażającej zgodę na sprzedaż tej nieruchomości, to było dwanaście milionów. Nieruchomość ta została sprzedana za cztery i pół. Wartość tej nieruchomości została obniżona podpisem pana prezydenta Kotali o trzysta tysięcy, ponieważ spółka proponowała kwotę cztery osiemset pierwotnie. Ciekawe dlaczego. Spółka otrzymała na zakup tej nieruchomości pomoc de minimis ponad sześćset czterdzieści tysięcy. Takiej pomocy nie otrzymał żaden przedsiębiorca w Chorzowie. Dziś miasto nie ma pieniędzy na rowery miejskie. Zakup tej nieruchomości został skredytowany. Przedsiębiorca ze Szczecina, spółka celowa, właściciel Norweg, otrzymał pomoc w wysokości sześćset czterdzieści tysięcy i ponad trzy i pół miliona pożyczki ze strony miasta, niezabezpieczonej w ramach pomocy publicznej, na raty do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ostatnią ratę w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku zapłaci w kwocie dwa i pół miliona. dwa miliony brakuje na dzień dzisiejszy na rowery miejskie, a prezydent kredytuje jednego przedsiębiorcę, który nie inwestuje tutaj poza zakupem nieruchomości za bezcen. W związku z tym my protestujemy. Teren obecnie został ogrodzony. Postanowiliśmy pokojowy protest zorganizować, do którego dołączyły dzieci, ponieważ te drzewa to jest nasze dziedzictwo. Te drzewa sadzili mieszkańcy Chorzowa w czynie, w czynie społecznym. Te drzewa sadziła moja sąsiadka, której mąż był dyrektorem ówczesnym tamtejszego technikum. Kochani, dołączyły do protestu dzieci z całej Polski, również dzieci ze Szczecina. W tej chwili do mnie e, leci korespondencja e, z rysunkami dzieci ze Szczecina i okolic, ale też z innych miast w Polsce. Ja bardzo się cieszę, że odpowiedzieliście na mój apel. Ja odebrałam rysunki dzieci ze szkół, piękne drzewa. Te rysunki zabezpieczone foliami, e, pięknymi kolorowymi wstążeczkami będą przywieszone na tym parkanie, który ogranicza dostęp mieszkańców do tego skweru. Mam nadzieję, że dołączycie. Mam nadzieję, że w końcu zainteresujecie się tym, co dzieje się w mieście, tym, jak jesteśmy okradani, jak nie ma środków z budżetu miasta na potrzeby mieszkańców, dwa miliony na rowery miejskie. Mamy Koniec wiosny, początek lata. Dzieci rozpoczynają wakacje. Nie ma rowerów miejskich. Wstyd. Wstyd. Ale są pieniądze na inwestycje obcego kapitału. Budynek, który został sprzedany, został wystawiony do sprzedaży z prostej przyczyny, bo niszczeje. Budynek ten nadal niszczeje. W tym budynku nie ma w tej chwili żadnych inwestycji. Obawiamy się, że właściciel tej nieruchomości będzie chciał wyciąć te drzewa nielegalnie. Kochani, to jest nasze miasto, nasza zieleń. Ten skwer, na którym jestem, to są planty, małe planty mm, przy ulicy Długiej. Tu mamy zieleń. Mieszkańcy a, ulicy Racławickiej, Sportowej nie będą mieli tej zieleni wkrótce. Za chwilę może się okazać, że w waszych dzielnicach nie będzie drzew. Zostaniemy pozbawieni zieleni. To są nasze płuca. One zatrzymują hałas, one zatrzymują kurz, one zatrzymują smog, one dają nam tlen. Wycina się nam drzewa, kosi się trawy. Dzięki tym trawom, gdyby były łąkowe tereny, mielibyśmy dużo więcej zieleni, mniej kleszczy, kochani, bo motyle, larwy motyli żywią się kleszczami. Byłoby pięknie kolorowo, pachnąco. Nie byłoby kurzu, pyłu i smogu. Wybierzcie, czy chcecie mieć betonozę, czy chcecie mieć wspaniałe, zielone, oddychające, chłodne, niezasmogowane miasto. Wybór należy do Was. Dołączajcie do protestu razem z dziećmi z całej Polski. Ja pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli macie pytania, kierujcie je do mnie albo kierujcie je do Stowarzyszenia Nasz Park, który reprezentuje interesy mieszkańców w tej sprawie. Link do strony stowarzyszenia, do ich fanpage'u na Facebooku, maila załączę w komentarzu do tego filmu. Bądźcie z nami i trzymajcie kciuki. Pozdrawiam. Ewa, wariatka od drzew. Buziaki.